Cześć, z tej strony Mateusz Gawron. W dzisiejszym odcinku szybko pokażę Ci, jak dokładnie umyć gumowe pady. Tak wyglądają moje pady aktualnie. Pomimo że zestaw jest regularnie odkurzany, to jednak te cząsteczki brudu, cząsteczki kurzu się gromadzą i pałeczkami po prostu je wciskamy w gumę. Także jak możesz zobaczyć po iluś tam ćwiczeniach, pady robią się takie, tak troszkę zabrudzone. Co będziemy potrzebowali do umycia padów? Możemy, choć nie musimy mieć miskę z wodą, po to, żeby nie chodzić do łazienki i wypłukać drugi przedmiot, który jest nam potrzebny, czyli taka zwykła kuchenna gąbka. Trzecia sprawa to jakiś środek typu CIF. To nie musi być CIF markowy, to może być jakiś tam z Biedronki czy z Lidla. Po prostu jakieś mleczko czyszczące z takimi cząsteczkami. I zabieramy się do czyszczenia. Gąbkę namaczamy w wodzie i później dajemy na nią trochę CIF-a. Zaczynamy czyszczenie. Każdy z padów w zasadzie możemy trochę polać CIF-em i czyścimy te pady właśnie gąbką. Nadmiar wody lub CIF-a możemy do wody właśnie wykręcić z gąbki. Pady są teraz wyczyszczone, ale ciągle mokre, dlatego bierzemy tą miskę, wykręcamy gąbkę i usuwamy nadmiar środka czyszczącego. Na sam koniec jeszcze możemy do wysuszenia użyć ręcznika papierowego. Przecieramy pady. Teraz spójrzmy na efekt końcowy. Do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!